Hejka, w dzisiejszym odcinku kontynuujemy sobie przygodę z anime An Archdemon's Dilemma: How to Love Your Elf Bride. Macha mieczem, więc łapie go, ale ona nagle mówi mu, żeby udawał martwego. Wyjaśnia, że jeśli zostanie pokonana, pojawi się silniejszy rycerz, więc musi udawać martwego i zrezygnować z czarodziejstwa. Zastanawia się, dlaczego anielski rycerz to mówi, więc tłumaczy, że wydaje się być współczującą osobą, wiedząc, że uratował jej życie. Zdaje sobie sprawę, że ryzykuje, idąc przeciwko kościołowi, pomagając mu, ale nie może zostawić Nefi samej. Nefi nagle wychodzi z zamku, a on krzyczy, żeby wróciła, ale rycerz rzuca w nią swoją włócznią, więc wchodzi i przyjmuje cios za nią. Mówi jej, żeby uciekała, ale nagle wyczuwa coś, gdy drzewa zaczynają drżeć, a Nei zaczyna je kontrolować. Udaje jej się uwięzić rycerza, ale Zan zatrzymuje ją i widzimy, że wszyscy boją się jej mocy. Tego wieczoru Zan wspomina, jak rycerze uciekli i pyta Nefi, dlaczego powiedziała, że nie używa magii, ale ona tłumaczy, że nie używała czarodziejstwa, zastanawiając się, czy uważa ją za niepokojącą, więc tłumaczy, że nie, ale ujawnia, że nigdy wcześniej nie widział tej mocy i przyznaje, że jest ciekawy, więc ona mówi mu, że moc nazywa się mistycyzmem. Pamięta, że słyszał o tym, wiedząc, że to moc, która nie mieści się w logice, jak czarodziejstwo i pozwala użytkownikowi uzyskać dostęp do mocy poza naturalnymi prawami tylko przez życzenie. Zastanawia się, czy wszyscy elfowie mogą używać tej mocy, ale ona tłumaczy, że to dlatego, że jest przeklętym dzieckiem z białymi włosami. Dowiadujemy się, że wszyscy w jej wiosce gardzili nią, ponieważ dzieci z białymi włosami nie powinny się rodzić, ale pewnego dnia zostali zaatakowani, więc poprosili ją, żeby użyła swoich mocy, aby im pomóc jako nagrodę za pozwolenie jej żyć. Czuła się zdruzgotana, więc poddała się bez oporu, podczas gdy inni uciekli, a wszyscy skończyli martwi. Ale ona tłumaczy, że jej się to podobało i myślała, że wszyscy na to zasłużyli, ponieważ sprawili, że cierpiała. Przeprasza, myśląc, że Zan jest nią rozczarowany, ale on wyznaje, że zabiłby całą wioskę wraz z napastnikami. Myśli, że ludzie w jej wiosce nigdy jej nie wybaczą, ale on przypomina jej, że są już martwi, mówiąc, że to nie ma znaczenia. Myśli, że nie ma nic złego w pragnieniu bycia silnym i zachęca ją, żeby szukała większej mocy, mówiąc jej, że ludzie nazywali go złym. Pamięta, kiedy uratował dziewczynę przed bandytami i doradzał jej, żeby stała się silniejsza, aby przetrwać. Ale dziewczyna powiedziała mu, że słabi ludzie też mają prawo żyć. Myśli, że dziewczyna skończyła słaba, ponieważ nigdy nie używała swojej siły do niczego Więc w przeciwieństwie do niej postanowił szukać mocy za wszelką cenę. Idzie do Nifi, mówiąc jej, że jej potrzebuje, mówiąc, że nie wyobraża sobie życia bez niej i ona zaczyna płakać. Przeprasza za bycie zbyt emocjonalną, a on zauważa, że to pierwszy raz, gdy tak dużo mówi. Zmienia temat i pyta go, czy jego ręce nadal bolą. Ale on zdaje sobie sprawę, że ból minął, a jego ręce są uzdrowione, myśląc, że stało się to, gdy jej dotknął. Wygląda na zaskoczonego i dziękuje jej za uzdrowienie, więc ona jest wzruszona, ponieważ to pierwszy raz, gdy jej podziękował. Przeprasza za to, że nie zrobił tego wcześniej, ale ona mówi mu, że to w porządku, ponieważ jest jego panią. Idą spać, ale Nyfi pyta Zana, czy mogą spać razem, ale on nie jest pewien, jak odpowiedzieć, zastanawiając się, czy ona rozumie, co właśnie powiedziała. Wyjaśnia, że w zamku jest tylko jedno łóżko, a ponieważ on zawsze śpi na krześle, chce zostawić łóżko wobec niego. Zdaje sobie sprawę, że chce tylko, żeby dobrze spał, więc dziękuję jej za troskę, ale decyduje się zostać tam, gdzie jest, ponieważ to centralny punkt jego barier, więc jest ważne, żeby tam zostać. Ona oferuje mu swoje kolana, na których może położyć głowę, a on widzi jej entuzjazm, więc zgadza się, ale czuje się niezręcznie, ponieważ nie może zobaczyć jej twarzy. Zastanawia się, dlaczego zachowuje się inaczej, więc ona wyjaśnia, że pozwolił jej zostać po tym, jak dowiedział się o jej mistycyzmie i stara się tylko okazać wdzięczność. Pyta ją, czy chce się nauczyć czarodziejki. Nie jest pewien, czy to pomoże z mistycyzmem, wiedząc, że wciąż nie może go kontrolować. Ale czarodziejka dałaby jej podstawowe umiejętności obrony, więc decyduje się wziąć ją jako swoją uczennicę. A on zauważa, że nigdy nie wyobrażał sobie, że zaufa swojej wiedzy innej osobie. Pamięta historię, którą opowiedział o dziewczynie i jak nie rozumiał, jak czują się słabi, ale zdaje sobie sprawę, że mimo swoich ostrych słów wydawał się smutny, gdy to mówił, więc obejmuje go, mówiąc mu, że nie jest złą osobą. Następnego dnia Barbados odwiedza Zana, zastanawiając się, jak przetrwał po spotkaniu z aniołami rycerzami, ponieważ mieli święty miecz. Barbados zastanawia się, czy panna świętego miecza była słaba, ale Zan zaprzecza, mówiąc, że była wystarczająco silna, aby zniszczyć bariery wokół zamku. Nefi nagle pojawia się, aby podać herbatę, a Barbados jest zaskoczony, widząc ją, zastanawiając się, czy Zan planuje użyć jej jako ofiary, czy też pozwoli jej żyć, aby mu służyła, ale on poprawia go, mówiąc, że jest właściwie jego uczennicą, a Barbados nie rozumie, myśląc, że używa jej do wzmocnienia swojej magii. Barbados myśli, że wypędził aniołów rycerzy magią Nefi, mówiąc, że to wyjaśnia bałagan na podwórku. Zastanawia się, czy Zan chce zostać arcydemonem, ale on chce tylko klucza, chociaż przyznaje, że z autorytetem arcydemona mniej osób będzie ścigać Nefi, ale wie, że szanse na zostanie wybranym są prawie zerowe, ponieważ jest czarodziejem tylko od 10 lat, podczas gdy inni robią to od wieków.
ale nadal myśli o zabezpieczeniu tej pozycji w przyszłości. Dziękuję Nefi za herbatę, a Barbados pyta go, czy się przywiązał. Ale on wyjaśnia, że nie ma nic dziwnego w cenieniu własnej uczennicy, więc Barbados myśli, że jest jeszcze zbyt ludzki i decyduje się odejść. Ona pyta go, czy Barbados jest jego przyjacielem, ale on zaprzecza i dowiadujemy się, że nie lubi być wokół niego. Decyduje się naprawić bariery uszkodzone przez rycerzy, zabierając Nefi ze sobą, aby nauczyć ją podstaw magii kręgu. Ciężko pracuje nad lekcjami, a on zdaje sobie sprawę, że towarzystwo kogoś jest przyjemniejsze, niż się spodziewał. Nefi także czuje się bardziej komfortowo z nim, ale wciąż ma trudności z kontrolowaniem swojego mistycyzmu. Zen ujawnia, że teraz może używać zaklęć pośrednich, ale myśli, że jej obroża wciąż jest problemem. Miesiąc po tym, jak zaczęli razem mieszkać, dwugłowy ptak nagle łamie jego barierę. Dostarcza notatkę, która wspomina, że 12 arcydemonów wzywa go, więc Zan podróżuje do miasta Kajc, gdzie znajdują się podziemne ruiny używane przez byłego arcydemona Marosa. Znajduje tam czekających na niego 12 arcydemonów i komentują, że Zan jest jeszcze dzieckiem, mówiąc mu, że będzie najmłodszym czarodziejem kiedykolwiek wybranym. Czuje presję ich intensywnej many, ale mówi, że odejdzie, jeśli został wezwany tylko po to, aby się nim pochwalić. Ujawniają, że został wybrany na arcydemona, więc jest zaskoczony, a oni pokazują mu stary emblemat Marosy, który teraz posiada. Wyczuwa niesamowitą ilość many pochodzącej z emblematu i rozumie, dlaczego zwykli czarodzieje nie mają szans przeciwko arcydemonom, ale zastanawia się, dlaczego go wybrali, wiedząc, że są potężniejsi kandydaci, więc przyznają, że jego moc jest nieistotna, ale nadal nie ma czarodzieja na świecie zdolnego go zabić. Mówią mu, że był w stanie pokonać potężnego czarodzieja o imieniu Andres, ucząc się jego zaklęcia przez obserwację i dodając do niego jeszcze więcej wartości. Uznają, że jest zdolny do tworzenia całkowicie unikalnej czarodziejki, a Zan zdaje sobie sprawę, że już znają jego tajną broń. Arcygon wyjaśnia, że umiejętności Zana sprawiają, że inni czarodzieje poddają mu swoją magię, a arcydemony mówią mu, że mają wobec niego wielkie oczekiwania, więc zdecydowali się uczynić go jednym z nich. Wspomina, że jeśli to, co mówią, jest prawdą, mógłby zabrać wszystko od nich, ale oni tylko się śmieją. A dama w bieli wyjaśnia, że mogą zabrać od niego znacznie więcej, ale zastanawia się, czy ma prawo wplątać w to Nefi, więc deklaruje, że ma jeden warunek, zanim do nich dołączy.
Słuchają jego prośby i akceptują ją, więc zgadza się zostać arcydemonem. Wraca do zamku, a Nefi zauważa, że jest trochę inny, więc ujawnia, że stał się arcydemonem. Ujawnia, że w wyniku zostania nim przejął aktywa Mario, w tym klucz do jej obroży. Używa go, aby ją uwolnić, ale nagle deklaruje, że nie ma już wobec niej więcej zastosowania, wysyłając ją precz, co zostawia ją w szoku. Nefi ląduje na ulicach celowo i zdezorientowana i decyduje się wrócić do zamku, ale widzi swoją obrożę na ziemi, zdając sobie sprawę, że jej pan naprawdę ją porzucił. Zaczyna wspominać czasy, które spędzili razem i zdaje sobie sprawę, że okłamał ją, mówiąc, że zostanie przy jego boku. Hastel widzi ją smutną, pytając, czy wszystko w porządku. A Hastel rozpoznaje ją jako towarzyszkę Zen. Mówi Hastel, żeby zakończyła jej życie, ale ona odmawia, więc Nefi przypomina jej o jej obowiązku eliminowania czarodziejów. A Nefi ujawnia, że jest uczennicą Zana. Mieszkańcy widzą ich, myśląc, że Nefi jest zastraszana, więc Manuel interweniuje, mówiąc Shazal, że powinna się wstydzić. Wszyscy potępiają jej zachowanie, mówiąc, że nienawidzą aniołów rycerzy, więc chcą, żeby odeszła. Ale Nefi broni jej, mówiąc im, że mają złe wyobrażenie. Dziewczyny idą do tawerny, gdzie Shazal wyjaśnia się, ale Manuela jej nie wierzy, więc Nefi wspomina, że Shazal nigdy jej nie skrzywdziła. Myśli o swoim towarzyszu Tauresie, który teraz boi się roślin, ponieważ Nefi użyła drzewa, aby go złapać. Kelnerka podaje jej jedzenie, a Manuel wyjaśnia, że zapłaci za to, więc Nefi je. Ale nagle zaczyna płakać, ponieważ to danie zwykle gotowała na swojego pana. Wyjaśnia, że Zan ją porzucił i nie rozumie, dlaczego to zrobił, więc Manuela pyta ją, co się stało, zanim została wyrzucona. Przypomina sobie, że właśnie został arcydemonem, więc pyta ich o tytuł. Więc Manua mówi jej o Mariosie, mówiąc, że utrzymywał pokój w mieście. Wyjaśnia, że młode dziewczyny zostały porwane po jego śmierci, a kościół złapał porywaczy. Ale Nife zastanawia się, dlaczego mieszkańcy nienawidzą kościoła, więc wyjaśnia, że wszyscy myślą, że są skorumpowani, ponieważ żądają absurdalnej ilości pieniędzy jako ofiary. Shazal czuje wstyd, ale Nefi myśli, że mieszkańcy nie powinni jej obwiniać, ponieważ to nie ona prosiła o pieniądze, więc zdaje sobie sprawę, że Nefi jest wspaniałą osobą. Dodaje, że nowi arcydemony są zwykle celem kościoła, mając nadzieję pokonać ich, zanim zdążą zgromadzić swoje siły. Więc Nefi zdaje sobie sprawę, że Zan trzyma niebezpieczny tytuł, myśląc, że zostawił ją, aby ją chronić. Chazel pyta ją, czy myśli, że stoi za porwaniami, ale ona zaprzecza, wiedząc, że nie interesuje się słabymi ludźmi. Chazal zgadza się z nią, myśląc, że jest zły, a ona wspomina, że wyglądał na samotnego. Więc Nefy zdaje sobie sprawę, że potrzebuje jej. Decyduje się wrócić do niego, ponieważ chce go wspierać, a Hasti jest zdeterminowana, aby oczyścić jego imię. Manuela mówi Nefi, żeby odwiedziła ją, jeśli potrzebuje pomocy.
Ale zastanawia się, dlaczego Manuel jest tak miły wobec niej, więc wyjaśnia, że to dlatego, że są przyjaciółmi. Nefi ujawnia, że nigdy nie miała przyjaciół, więc Manuela cieszy się, że może być pierwszą. Towarzysze Hazal nagle przyjeżdżają, ale Taurus wpada w panikę, zdając sobie sprawę, że Nefi jest z nią, ale nagle otacza ich ciemna energia, więc Manua odlatuje, a głos twierdzi, że to dzieło Zana, mówiąc rycerzom, żeby uratowali dziewczyny w jego zamku. Więc rycerze decydują się zaatakować Zana, ale wpadają w jego pułapkę, a on obwinia ich za bycie nieostrożnymi. Przypomina sobie, że zrobił pułapkę z Nefi, a my dowiadujemy się, że chce trzymać się z dala od niej, wiedząc, że odkryją, że jest jego uczennicą, ale Manuela mówi mu, że chciała zostać z nim, a on złamał jej serce, każąc jej odejść, więc zdaje sobie sprawę, że się pomylił. Przyznaje, że był egoistyczny, myśląc, że jest tak zły, jak inni czarodzieje i obiecuje uratować Nefi. Tworzy magiczny krąg, mówiąc, że właśnie wyjeżdża, ale wszyscy chcą dołączyć, więc pozwala im towarzyszyć. Wyjaśnia, że wie, kim jest porywacz, mówiąc, że to też czarodziej i aktywuje magiczny krąg. Przechodzimy do Nifi, gdy zdaje sobie sprawę, że jej więzy uszczelniają jej magię i zastanawia się, czy użyć mistycyzmu, ale zauważa, że w okolicy nie ma roślin. Dowiadujemy się, że Barbados jest porywaczem, ale zastanawia się, dlaczego to robi, ponieważ myślała, że jest przyjacielem Zana, więc on wyjaśnia, że czarodzieje nie mają przyjaciół i ujawnia, że był uczniem Andresa, ale nie robi tego wobec zemsty, mówiąc, że chciał zabić Andresa sam, ale ujawnia, że jest zazdrosny, ponieważ Zan zabrał wszystko od Andresa, więc próbował użyć kościoła, aby zabić Zana i Kast. Jak zdaje sobie sprawę, że jest odpowiedzialny za porwania, ale wyjaśnia, że Twarzokrat rozpoczął biznes poświęceń, a on tylko potrzebował dziewczyn, aby przeprowadzić główny rytuał, który przekona arcydemonów, że zasługuje na bycie jednym z nich. Wspomina, że Nefi będzie doskonałą ofiarą, ponieważ ma niesamowitą ilość many, ale ona wyjaśnia, że nie może zostać arcydemonem, ponieważ Zan już zajął wolne miejsce, więc on się załamuje, myśląc, że Zan zabiera mu wszystko, więc ciągnie ją do magicznego kręgu, planując zakończyć rytuał, ponieważ myśli, że wciąż może zająć tytuł od Zana. Chazal mówi mu, żeby poświęcił ją zamiast tego, ale on odmawia, mówiąc, że Nefi jest lepszym narzędziem do poświęcenia. Słysząc to, zdaje sobie sprawę, że wszyscy jej używali, a Zen był jedynym, który ją szanował, więc stara się oprzeć, ponieważ chce się z nim ponownie zjednoczyć. Ale Barbados ją obezwładnia i grozi atakiem, mówiąc jej, że jest tylko niewolnicą. Ale nagle dochodzi do eksplozji, gdy Zan przybywa, mówiąc, że zamierza uratować swoją uczennicę. Wie, że Barbados knuł przeciwko niemu, mówiąc, że jego podejrzenia zaczęły się, gdy zobaczył twarzokrada na swoim terytorium. Wiedział, że twarzokrat był zbyt słaby, aby przejść przez jego barierę, Więc podejrzewał, że Barbados był zamieszany, ponieważ miał zwyczaj włamywać się na jego terytorium. Barbados zastanawia się, dlaczego udawał głupka, więc on wyjaśnia, że chciał zrozumieć, dlaczego Barbados to robi. Ale zdaje sobie sprawę, że Nefi została zraniona, więc atakuje Barbadosa, kierując się na jego kończyny. Zen uwalnia Nefi, pytając ją, czy jest w porządku, ale ona wyjaśnia, że martwiła się o niego, ponieważ wie, że jest samotny, więc chce być z nim. Barbados wstaje i zaczyna rzucać zaklęcia, ale magiczne kręgi znikają, więc Nefi zastanawia się, co się dzieje. Zen ujawnia, że zna sztuczkę, która pozwala mu obejść czarodziejki, mówiąc, że może anulować zaklęcia, kopiując magiczne kręgi. Barbados myśli, że odziedziczył tę moc po Andrisie, ale on zaprzecza, mówiąc, że nauczył się tego, gdy Andras próbował go zabić. Wyjaśnia, że po schwytaniu zobaczył Andresa używającego magicznego kręgu, więc użył swojej krwi, aby narysować go na swojej dłoni i próbował uciec, ale Andres go złapał i próbował użyć magii, ale Zen wyciągnął rękę i był w stanie przeciwdziałać zaklęciu przez przypadek. Barbados tworzy niezliczone magiczne kręgi, ale Zan niszczy wszystkie z nich, więc jest zaskoczony, zastanawiając się, jak Zan był w stanie przeciwdziałać zaklęciom, których nigdy wcześniej nie widział. Ale on mówi Barbadosowi, że zaklęcia są podstawowe, ujawniając, że spędził lata na nauce, jak ulepszać magię podczas tego okresu. Zan przebywał w zamku, a Barbados odwiedzał go, zapraszając go, aby się razem zabawili, ale Barbados wyjaśnia, że tylko chciał go szpiegować. Wyjaśnia, że przekształcił magiczne kręgi w magię wzmacniającą, ujawniając, że zdobył tytuł, gdy został arcydemonem. A dowiadujemy się, że teraz nazywają go mordercą czarodziejów. Wystrzeliwuje potężny promień energii, a trafia w Barbadosa, powodując jego upadek i zdaje sobie sprawę, że nie ma szans, więc przyznaje się do porażki i zaczyna błagać o życie, ale Zan podchodzi do niego, więc myśli, że umrze, przypominając mu, że są przyjaciółmi. Ale on wyjaśnia, że czarodzieje nie potrzebują przyjaciół i ładuje pięść przed zadaniem ciosu kończącego. Ale widzimy, że oszczędził Barbadosa i ujawnia, że tylko żartował, mówiąc Barbadosowi, żeby postawił mu drinka. Barbados jest zdenerwowany, zdając sobie sprawę, że Zan okazał mu litość, więc obiecuje zemścić się. Ale Zan nie przejmuje się tym, dopóki otrzymuje darmowe drinki. Barbados myśli, że jest szalony, ale on wyjaśnia, że zamierza robić co chce, ponieważ musi kontrolować świat, aby dać Nifi dobre życie. Magia Baradów nagle się aktywuje, a Zan pyta go, co robi, ale on wyjaśnia, że tego nie zrobił, a Zan zdaje sobie sprawę, że aktywował ją, gdy uderzył w ziemię. Pojawia się ciemna energia, gdy wyczuwa obcą obecność, a Barbados wyjaśnia, że planował przywołać prawdziwego demona. Dowiadujemy się, że demony kiedyś włóczyły się po świecie w czasach starożytnych, ale nagle zniknęły. I nie ma dowodów na to, że kiedykolwiek istniały, ale krążą plotki, że wymyśliły symbole używane w czarodziejce. Wszyscy są przerażeni, gdy demon przybiera formę i Zan rozpoznaje go jako cień, zdając sobie sprawę, że nie mają szans przeciwko niemu, ponieważ demony są znacznie silniejsze niż ludzie. Ale nagle kłania się przed nim, rozpoznając go jako swojego pana, więc każe mu odejść, a on wraca do magicznego kręgu. Ale po jego zniknięciu jaskinia nagle zaczyna się zapadać, więc Zan zabiera dziewczyny i Barbadosa chwyta się go, gdy zabiera ich do wyjścia, które ma być zablokowane przez spadające skały. Ale towarzysze Hazal przybywają, pomagając im uciec, ale mówią mu, że ratowanie jej jest ich priorytetem. A on po prostu był z nią, gdy jaskinia się zapadała. Decydują się odejść, a Manuela dziękuje Zanowi za uratowanie jej, ale radzi mu, żeby wyjaśnił sprawy z Nefi, zanim odleci. Pyta Barbadosa, czy chce kontynuować walkę, ale wie, że nie ma szans, więc decyduje się kupić alkohol, aby się pogodzić i teleportuje się precz. Nefi mówi Zanowi, że chce zostać z nim, ale on wyjaśnia, że coś musi się zmienić, mówiąc jej, żeby przestała nazywać go panem i próbuje powiedzieć jej, że ją kocha, ale zdaje sobie sprawę, że nie może, więc po prostu mówi jej, że chce być z nią do dnia swojej śmierci, co sprawia, że jest szczęśliwa. Pokazuje mu swoją obrożę, mówiąc, że chce ją nadal nosić, ponieważ przypomina jej o chwili, gdy się po raz pierwszy spotkali, więc zakłada ją na jej szyję, myśląc, że to jak pierścionek zaręczynowy. Pyta go o naturę ich związku, ponieważ już nie jest jej panem, co czyni go zdenerwowanym, ponieważ nie wie, jak odpowiedzieć na pytanie. Widzimy mieszkańców rozmawiających o Zanie, uznającym go za nowego arcydemona, a czarodziej o imieniu Kamari podsłuchuje ich, więc pyta czarodziejkę, czy zgadza się z tym, ponieważ spodziewał się, że zostanie wybrana na nowego arcydemona, ale ona nie wydaje się tym przejmować, mówiąc mu, że rzeczy mają się zmienić w kościele. Kapłan karci Hasti, ponieważ odmawia polowania na Zana, wiedząc, że uratował jej życie dwa razy. Wyjaśnia, że Zan jest niewinny, ale kapłan mówi jej, że sprzeciwia się kościołowi, broniąc czarodzieja i decyduje się ją usunąć ze stanowiska. Jej towarzysze próbują ją bronić, błagając go, żeby się zastanowił, ale ona ich powstrzymuje i myśli o Zanie, chcąc być taka jak on, ponieważ zawsze walczy o to, w co wierzy, ale to kończy ten film. Pamiętaj, żeby polubić i subskrybować kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.